Siemanko, cześć i czołem, witam was, ja jestem Abraxos, a to jest kolejny odcinek z Diablo dwa Resurrected. Musimy sobie na początku to iść po poty do Malach. Kupujemy sobie czerwoną, dajemy tutaj, no i teraz niebieskie. Znowu kupiłem te drogie, no ale trudno. Bierzemy troszkę te tańsze mikstury i idziemy sobie uwolnić Anię. Yy, dobra. I tutaj też fajnie nam przypasował ten teleport. Yy, przypasował nam kryształowe przejście. I tutaj... O, właśnie tutaj. Dobra, mu- muszę się przyzwyczaić, że ja tu nie mam nieskończonej ilości many, bo grałem sobie przed chwilą moim nekromantą. No i tamtej many no na teleportację nie brakuje, nie?
Potrzebuję many.
Dobra, pięknie. Yy, zbroja mrozu, żeby jak coś to zamrozić przeciwników. Studnia, korzystamy z mocy. Ona jest gdzieś na środku ogólnie, więc możemy sobie tutaj no jakoś tak w stronę pod zamarzniętą rzeką to było, tak? Czekajcie, ja jeszcze się upewnię. W pobliżu zamarzniętej rzeki, no. Czyli to tutaj gdzieś będzie. Yy, tak mi się przynajmniej zdaje. No, no zobaczymy sobie, nie? O, mamy amulet jakiś. Yy, podniesiemy go sobie i sobie go od razu zidentyfikujemy. Zobaczymy, co to jest. dziewięć szansy na zdobycie... No nie, no ja mam dwadzieścia trzy resa na ogień, nie? Yy, to mój amulet jest dużo lepszy. Dobra, idziemy sobie tutaj, mamy... Yy, no, jeden soket, mamy gromadkę z gliniarzy i krwawych kusicielek. To chyba są takie syreny w świecie Diablo. Dobra, fajnie, mikstura many. To, to my zawsze z ziemi podniesiemy. Leczenia też sobie weźmiemy, ale najpierw zużyjemy tą, co mamy. Dobra, przejdziemy sobie. O, i patrzcie, zadanie zostało zaktualizowane, czyli wydaje mi się, że tutaj będzie Ania. Strzelamy? Czy ja się tam nie dam rady teleportować? Aj, no, no nie dam rady się, dobra. No to musimy, no to musimy iść naokoło.
Za mało many.
Za mało many. Dobra, Merc nasz żyje bardzo dobrze, sobie radzi. Bym powiedział, że nie potrzebuje nawet naszej pomocy. Albo tutaj ona będzie. A nie wiem. Bojowe berło możemy sobie wziąć, to może być drogi przedmiot. Dobra.
I co, idziemy tutaj? Sprawdzimy, co tu jest na środku. Czy tu jest właśnie Anja? No chyba jej tu nie ma. No ale to i tak musimy wbić level. Zwiedzimy sobie po prostu tą lokację. Dobra, czy, co mi się tu zrobiło? Uratuj Anię, a my to dostaliśmy tutaj. Dobra, czyli to na stówę będzie na dole. To będzie tutaj gdzieś, o. Tutaj fajny, sprytny teleport. W grupkę potworów. Na koszmarze bym, na Helu bym już nie żył. Ale jako że to jest Norman, resy mamy chyba, no mamy prawie wymaksowane resy, to te potwory też dosyć mało nam robią. O, mikstury mi się skończyły.
Potrzebuję many.
Więc mam nadzieję, że zdążę z tym, co mam uratować tą Anię jednak. A może nie zdążę, nie wiem.
Za mało many.
No i chyba mam jednak za mało many. Cisowa różdżka, weź to. I lecimy do miasta po miksturki z maną. Handel, pozdrowienia, dobra. Sprzedaj. dziesięć tysięcy, fajnie, a ta cisowa różdżka dwadzieścia. <coughs> Wow. A ta cisowa różdżka dwadzieścia pięć tysięcy była warta. Miksturki sobie uzupełnimy. No i oczywiście kupimy pełen plecak manasów. Dobra. Mamy jak coś na zwój od, od Malwy. No i dalej walczymy z potworami. Runa Ort, oczywiście, że bierzemy. Przyda nam się runa Ort.
Za mało many.
Nie wiem, co tu, żeby ducha przerolować na przykład. Bardzo ładnie nam to idzie. Ajajajajaj. Oj, Mercu. Masz miksturki. Proszę bardzo, nie musisz mi dziękować. No i padł. Toporek. Teraz tak. Yy. Weźmiemy sobie miksturkę many i teraz możemy wziąć dwie leczenia.
Nie mogę jeszcze nic.
Yy, zamiast toporka wolę wziąć zbroję płytową, bo ona będzie więcej warta. Była elitka, więc jest Ania. Dobra, super. Tak mi zimno, idziemy sobie Do Malwy. Dała nam miksturę? Dała nam miksturę. Ale to my sobie jeszcze sprzedamy to, co mamy. Pięknie, osiemnaście tysięcy. Uzupeł... Kurwa, złymi... Złymi manasami uzupełniłem manasy. Dobra, dobra. Idziemy do domu. Zrobiliśmy misję z barbarzyńcami. Damy sobie w siłę troszkę. Yy, tak, z barbarzyńcami zrobiliśmy misję. Idziemy do Malwy. Ona nam daje zwój. My to klikamy i proszę Państwa, mamy prawie maksymalne resy. Mamy resy na poziomie dziewięćdziesiąt procent, czyli tu nam brakuje yy, piętnaście procent i będzie maks odporności na ogień. A raczej będziemy to mieli, bo na koszmarze są fajne przedmioty w... Są fajne przedmioty po prostu u, u handlarzy. Idziemy sobie do Ani i porozmawiamy z nią. Ona da nam, da nam pierścionek. No i pójdziemy dalej szukać.
Dzięki wie.
Dobra.
Niech
Pokaż ten pierścionek. Aha, nie, ty mi dajesz... Dobra, ty, ty broń dajesz. To tak, to co my tu mamy? Dwa do umiejętności seryjne błyskawice. Yy, no słabo. Nie podoba mi się ta broń. Chcesz ją ode mnie kupić? Super, że chcesz. Dobra, mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy, więc nitka tlaka sobie zrobimy na samym końcu. Yy, zrobimy może tak. Yy, weź całą tą kasę. Daj tutaj. Tą wypłać. Daj tutaj. Yy, teraz tą weź i daj te pieniądze tutaj. A tu mamy skrzynkę z runami. To sobie dajemy. I my musimy znaleźć lodowy trakt, który jest w kryształowym przejściu. I ja mniej więcej kojarzę gdzie, bo był on na dole. No dokładnie. Na samym dole był, więc sobie się poprzeteleportowywujemy tutaj. Dobra, jesteśmy na lodowym trakcie, super. Przydałoby się znaleźć waypoint, którego nie potrzebujemy. No ale fajnie mieć, nie? Musimy sobie jeszcze zwoje teleportacji pamiętać o tym. Żeby się nie wjebać w sytuacji, gdzie nie mamy manasów. No i będziemy musieli wychodzić z gry, żeby Nie bij mnie, żeby wrócić do miasta. Zwłoki. Mikstura leczenia, weźmiemy ją. Bo czemu by nie? O, tutaj ładnie dostali. My to się musimy właśnie w takie skupiska wpieprzać, żeby jak najwięcej potworów naraz bić. I o, i cyk, i cyk, i cyk. I pole statyczne, i zabity. Długi łuk, bojowy młot, czy to jest broń dla... Nie, to jest zwykła broń. Ale otworzymy sobie specjalną skrzynkę, z której mamy tak. Mikstura wzmocnienia, którą bym chciał dać tutaj. Tu uzupełnij, posegreguj. Dobra, zabitych. I co my tu jeszcze mamy? No nic za bardzo nie mamy. Yy, dobra, no to lecimy sobie dalej.
Potrzebuję many.
O, ładny teleport, taki na styk. Amny. To no, fajnie nam te runy lecą, one nam się przydadzą, żeby ducha zmaksować w mieczu. W tarczy będziemy mogli mieć dopiero na piekle i to jest monarcha, czyli to jest trzeci poziom trójkątnej tarczy. I będziemy potrzebować chyba sto czterdzieści siedem siły. Dobra, ojej. No, mój merc tutaj
Potrzebuję many.
ciężko ma gościu, ale dał radę.
Za mało many.
Mm, dobra. Weź manę, weź leczenie. I teraz tak, tu grota tułaczy, to nie, to to jest dodatkowa lokacja, do której my nie musimy wchodzić i raczej nie będę wchodził, nie potrzebuję tego. Więc szukamy albo wyjścia, albo waypointa. Nie no, jak fajnie te błyskawice siądą. O! A co to była? To była kapliczka potworów? Czy to była jakaś pułapka? Nie wiem, ale mamy maskę, zamknięty hełm. Oczywiście, że sobie to weźmiemy. No i idziemy dalej. Chodź tutaj, dobra. Od... O, jest, mamy przejście. Zamarznięta tundra. No i tu będzie już droga starożytnych, tak mi się zdaje. Mam teleport? Mam, dobra. Żeby się w nic nie wjebać, nie?
Za mało many.
O, za mało many, dobra, tu nie ma co ryzykować. Za mało many to my wracamy. Pójdziemy sobie do Kaina, jeszcze go dzisiaj nie odwiedzaliśmy ani razu.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
No i zidentyfikujemy przedmioty oczywiście. Handel. Dobra. sto czterdzieści jeden, słabo.
No, takie średnie. Eteryczny. osiemnaście odporności na błyskawice. Może nasz merc. Może mu się to przyda. Co ty masz za hełm? Porównaj. On ma tylko zamknięty hełm. No i super. No i coś, co myśl? Um, błyskawice, tak? Podbiliśmy mu? Oczywiście, że tak. Y, dobra, dobra, dobra. Musimy kupić sobie manasy. Cały ekwipunek bierzemy tego. Tak jak zawsze zresztą. Teraz w sumie dosłownie możemy wziąć cały, bo mamy fioletowe do depozytu i runy dwie, więc akurat będziemy mieli cztery kratki wolne. Aha, jedną runę mamy. A myślałem, że dwie, nie? Są. E, dobrze. Siemanko. E, ogólnie to jest problem, bo nagrane mam tylko do Ani i uwolnienia, a tego jak robiłem starożytnych i jak doszedłem na drugi poziom kazamatów nienawiści, to mi się nie nagrało, ponieważ mi się nagranie jakoś dziwnie zacięło na O B S-ie, więc no, nie no, z piętnaście minut straconego odcinka, ale dzięki temu skończymy właśnie teraz normal. No więc tak, yy, po prostu yy, yy, starożytni poszli bardzo łatwo, porobiłem ich yy, polem statycznym. Merc to wszystko wytankował, dałem mu tylko jedną fioletową potkę, żeby tego dokonał. No i tyle. Mardok to w ogóle przede mną uciekał. Nie ja przed nim, tylko on przede mną uciekał, więc na plus, nie? Yy, dobra, yy, co sprzedajemy? No i lecimy sobie na te kazamaty nienawiści. Poziom drugi. Yy, dobra. A, bo tutaj, aha, no właśnie, znalazłem te... Znalazłem też ogólnie wejście do poziomu trzeciego, nie? Więc się przeteleportujemy. No i tu już chyba sobie przejdziemy. Może coś tam levela wbijemy. No ale patrzcie, oni tutaj na strzała schodzą, nie? Idzie to naprawdę super. Dobra, jakiś teleport, żeby troszeczkę przyspieszyć. O, to są... Te chuje z toporami są niemożliwe, nie? Władca śmierci, właśnie, to jak ma jeszcze ten taki szybszy atak plus jakiś fanatyzm, no to to cię na strzała ściąga normalnie. Myślę, że tu będzie zejście. Tak mi się zdaje.
Dobra, idzie super. Cyk, cyk. No i pięknie, mamy zejście. Bardzo sprawnie nam to tak w ogóle poszło. O, nadkruszony ametyst bierzemy. Oczywiście, że bierzemy i schodzimy do tronu zniszczenia. Mana, zdrowie. Oj, Merc. Dzięki.
Potrzebuję many.
Ciekawe, jak sobie Merc poradzi, co? Weź może te mikstury leczenia, bo są ci władcy śmierci. Oni są dosyć ciężcy. O, manasy mi się skończyły.
Potrzebuję many.
Więc myślę, że dojdę przed salę tronową tak centralnie. Myślę, że uda mi się z tą maną, którą mam.
Za mało many.
Dobra, jesteśmy. Teleport do Chorogat. Wkurwiony jestem. Szkoda, że się nie nagrało, a ja nie mogę tego cofnąć, no bo jak to mam cofnąć? No po prostu się nie nagrało, no i tyle, no i nic z tym nie mogę zrobić. Na szczęście to też, to jest tam normal, w ogóle to jest nieistotne, bo liczy się tu święty gral tylko i wyłącznie, nie? Dobra, idziemy. Jeszcze raz, tepek. Wybijamy tu wszystkie potwory.
Dzięki.
Ło, dzięki.
Za mało many.
Kurwa, właśnie to mnie gubi, że ja tych manasów zapominam klikać. A jak klikam, to potem za dużo ich klikam, nie? No i marnuję. No ale chyba lepiej zmarnować manasa, niż umrzeć, no. Ale bordo. Dobra, Bal się śmieje. Bal się śmieje. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że fala idzie. Rakanikszu. Tylko że inaczej się nazywa. Dobra, y, mana, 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 helty, helty. Nie ma helt, jest helt. Dobra. Dawaj, dawaj kolejną falę. Ale tym można szybko napierdalać, ej. Y, leczenia, many, many. Dobra, ja też sobie leczenia zaaplikuję. Dawaj, dawaj! Dobra, pole statyczne. Aj, nie zdążyłem wyleczyć go.
Potrzebuję many.
Dobra, chodźcie tu. No chodźcie, chodź, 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 chodź.
Potrzebuję many.
No i co teraz, Pesz? Jak jesteśmy sami? Sam na sam?
Za mało many.
Masz tu manę, masz tu manę, super. Dobra, idziemy do miasta. To była trzecia fala. Ciężko może być z dinozaurami, tak mi się zdaje. Dinozaury mogą być ciężkie. Handel. Raz, dwa. Yy, dobra, tak to zostawimy. Tak. I teraz robimy tak. Tu kupujemy parę potków. Muszę kichnąć, uwaga. Dobra, kichnięte zostało. No i bierzemy te manasy, nie? Jeszcze dwie fale, bal. Ciekawe jak na bal pójdzie. Ale bal nie powinien pójść trudno, no bo mamy te pole statyczne. Zadania. Tu mamy zadanie właśnie, zabij siły bala.
Nie tutaj.
Yy, wskrześ. Dobra. Malach, handel. Nie, dobra, wszystko mamy. Nitlataka nie będziemy robić teraz. Myślę, że w ogóle go nie zrobimy. Na normalu się nie opłaca, bo na normal... Na normal się nie wraca w ogóle, nie? Więc nie ma sensu tych wszystkich misji robić. Niby miałem to przechodzić dokładnie, ale stwierdziłem, że nie chce mi się po prostu, że wolę sobie koszmar przejść dokładnie. Tam już mi przynajmniej może coś wylecieć.
Za mało many.
Dobra, poszło w miarę okej. Leczenia, wzmocnienia. Nie tak. Tak, dobra. Mm. Mana, mana, mana. Nie ma tu many, dobra.
Za mało many.
No a tutaj Merc nie przetrwa. To w ogóle te dinozaury będą ciężkie. Dobra. Ej, a może bym wam pokazał sztuczkę? Chcecie sztuczkę? Pokażę wam, że nie trzeba zabijać tych potworów. Tylko weźmiemy sobie merca.
Miłego dnia życzę. Tak?
Bo z nimi są problemy, nie? Jakby z tymi dinozaurami są straszne problemy. Ale da się to w dosyć fajny sposób obejść. Już wam pokazuję jak. Patrzcie. Widzicie? Wyprowadziłem ich z sali. Bal się śmieje.
Więc tak jakbym ich zabił, nie? A one tam stoją z tyłu. Patrzcie. O, widzicie? One tu są, ale przez to, że ja je wyprowadziłem z sali, to gra myśli, że ja je zabiłem, nie? Po prostu.
Czuję moc kamienia świata.
Dobra, ej. No dawaj na pizdę, Balu. No i co ty w ogóle robisz, Bal? Bal, no proszę cię. Ty się ze mną na gołe klaty bijesz. Ze mną na gołe klaty. Ze mną. Chłopie, ty manasów nie zdążysz kliknąć. Dawaj to. No. No. Padaj. No mówię ci, padaj, przecież ty mi nic nie bijesz, gościu. Ty mi tylko manę wysysasz. Weź se swoje miksturki kup. Ej. No padnij. No i co teraz? Pa, ej. Nie mam many, wiecie co to oznacza? <laughs> Że muszę iść po miksturki. Muszę iść po miksturki na manę. Cały plecak na niego poszedł. No faktycznie troszkę za dużo ich klikałem. No ale sam fakt, nie? Tak. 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 Dobra. Dawaj teraz. Frajerze.
Potrzebuję many.
No, padł. Włócznia, bojowy łuk. Niestety, o, nic nie wyleciało, ale za to mamy... Yy, od...
Upadł ostatni z trójcy.
Ale za to odblokowaliśmy obszary gr- grozy. Więc teraz możemy sobie poglądać filmik, jak nam Bal zrobi teleport. No, dawaj. Jest, Tyrael.
Jestem pod wrażeniem.
Jestem pod wrażeniem, śmiertelniku.
Zwyciężając ostatniego z Mrocznej Trójcy, udało ci się pokonać.
Największe zagrożenie, koniec zniszczenia. A wam powiem, jak już skończyłem ten normal, to poprawił mi się humor, pomimo tego, że straciłem tamten odcinek, nie? Bo coś tam jednak dograłem, jakby można powiedzieć, że rozdział zakończony. I wchodzimy na krowy, a potem na koszmar.
Abraksunia, możesz teraz szczycić się mianem pogromczyni Abraksunia. No i super. I o to chodzi. Więc jeżeli wam się spodobało, to zasubskrybujcie, skomentujcie, zlajkujcie i widzimy się na krowach.